Bardzo dziękuję za Państwa obecność, bo ten przekaz medialny, szczególnie przy Marszałkowskim Budżecie Obywatelskim, jest bardzo ważny, dlatego że rozpocznie się dziesiątego czerwca bardzo ostra rywalizacja i starania się o głosy, dlatego że siódma edycja Marszałkowskiego Budżetu Obywatelskiego cieszy się dużym zainteresowaniem, jest konkurencja w poszczególnych subregionach, więc tak naprawdę nas to cieszy, że ze strony mieszkańców jest zainteresowanie, aby pomóc nam zarządzać i wydać trzy miliony złotych. To są pieniądze, które są zawsze wydawane z największą satysfakcją, bo są to pomysły mieszkańców. I gdybyśmy tak sobie zrobili wspomnienie tych wszystkich marszałkowskich budżetów obywatelskich, to naprawdę zaraz Państwo zobaczycie w liczbach, że wracamy na bardzo, bardzo przyzwoite, przyzwoite poziomy jak gdyby uczestnictwa i wnioskowania. Siódma edycja, do siódmej edycji zgłosiło się osiemdziesiąt trzech chętnych, osiemdziesiąt trzy propozycje zadań o łącznej wartości dziewięć i dwóch dziesiątych miliona złotych. Pierwszy sukces, który się pojawił w tej naszej organizacji, w tej naszej ewaluacji, to jest to, że tylko sześć zadań zostało odrzuconych. Więc tak naprawdę to jest, to jest praca nasza i wnioskodawców, ale tak naprawdę to taka, cały czas była taka troska, żeby ludzie nie odpadali za, przepraszam za sformułowanie, za głupie błędy, których nie powinno po prostu być. siedemdziesiąt siedem zadań zgłoszonych do, do głosowania. Szanowni Państwo, tak jak widzicie, w przewadze jak zawsze kultura, edukacja, integracja, zdrowie i sport. Po kilkanaście zadań. I to jest jak gdyby coś, co pokazuje, że pewnie będzie i kontynuacja, ale przy tej ilości są też zadania nowe, które również nas cieszą, że ludzie dostrzegają szansę dla siebie, żeby to sfinansować.